Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek poleca. Moi drodzy, to jak widzicie, mamy tutaj korbowody. Nie będziemy tutaj nic się oszukiwać, ani gdzieś tam ukrywać. Mamy korbowody. Udało mi się wypożyczyć korbowód do C360 firmy Waryński i firmy Chełmno. Korursem handluję, także już jakiś tam czas ten Korurs też się tutaj przewija. Korursa mogę otworzyć z całą stanowczością, ponieważ nie będziemy tutaj ukrywać, że jest inaczej. A! Statyw już jest najprawdopodobniej na lotnisku w Amsterdamie, jeżeli dobrze kojarzę. Więc już niedługo coraz bliżej. Wagi zapomniałem. Zapomniałem wagi, moi drodzy. A waga będzie potrzebna. O, tu już widzę, że ktoś korbowód otwierał. Ja jeszcze nie. Tego korbowodu za bardzo nie chcę otwierać. Ale tutaj z Ursusa sobie o i wam pokażę. I wam pokażę. Zaklejony jest cały. Ale wiecie, co wam powiem? Nie wiem, czy to będzie widać. Ale weźmiemy tak. Nie chcę go wyjmować, ale sposób zabezpieczenia tulejki widzę, że jest identyczny. Tulejka, moi drodzy, też jest identyczna. Tu to kowadełko, tu i tu też jest identyczne. I powiem wam szczerze, tak się właśnie zastanawiam, I to bardzo. Czy nie robi? Teraz widać, zobaczcie, tulejka, tulejka. Czy nie robi tego jedna i ta sama firma? Mówię, że nie przyniosłem wagi i może i dobrze, bo teraz jak patrzę z perspektywy, no to waga tutaj nie ma sensu, ze względu na to, że ten korbowód nie będzie otwarty tak, jak ja bym tego chciał. Ale przyniosę wagę po to, żeby zważyć Korursa i zważyć Ursusa. Te dwa korbowody będę chciał zważyć, by wam coś pokazać. Tu już mam przygotowaną średnicówkę. Pomierzymy sobie średnicę pod panewki i sprawdzimy sobie twardość tu główki, jak i tutaj dołu korbowodu. Po prostu chcę sobie to sprawdzić, jak to wygląda pod względem twardości. Robimy sobie pauzę, ja lecę po wagę. A więc tak, wagę mam włączoną. Kilo 955, 207, czyli różnica jest dosyć sporawa, ale o 202, 25, więc sami już macie odpowiedź, jak to jest teraz robione. Co firma, to inaczej. No ale co zrobić, moi drodzy? Mimo że ja bym tak chciał, ale tak się nie da. Teraz powiem wam szczerze, nie wiem, jak tutaj podejść z mierzeniem średnicówką, ale będziemy próbować, starać się. Ja sobie posadzę 4 litery. I teraz tak, tu jest masa uszczelniająca. Ja też nie chciałbym jej za bardzo tutaj ruszać. I dokładnego pomiaru wam też nie zrobię. Nie chcę, ponieważ wiele osób mi zarzuca, że sprzęt jest chiński. Jeżeli ktoś Chcę tylko komentować, że chińszczyzna, urządzenie i mogę sobie to o kant dupy potłuc. Kup, zainwestuj, zrób to lepiej. I za przeproszeniem, ja staram się unikać na kanale wulgaryzmów, ale przestań pierdolić, bo normalnie scyzoryk się w kieszeni otwiera. Ja wam chcę tylko pokazać, czy te pomiary po jednym, jak i drugim urządzeniu, bo też będziemy tutaj badali twardość, czy one są zbliżone. Jeżeli korbowód jest zrobiony w ten sam sposób, to jaki by tutaj pomiar nie był ustawiony, zobaczcie, mamy 0,6. 0,6 i tu zaczyna nam pracować. Ja zaczynam sobie tą pracować. O, teraz się nam wymiar zwiększa, ale i to nam rośnie. Tak rośnie wymiar, przepraszam, bo mamy z ukosa, czyli nam się średnica zwiększa, a tak nam się tutaj jak najbliżej, powiedzmy, jest tego zera, tak? O, czyli żeby tutaj ustać, dochodzi nam do szóstki. Owalizacji też wam nie sprawdzę za bardzo, chociaż korbowodem mogę przekręcić. Obrócę go tak. Ja też nie chcę tej masy zrzucić. O. No do szóstki dochodzi, trzeba tutaj się liczyć z tym, że tu jeszcze jest ta masa nieuszczelniająca, ale jest szóstka i wraca. Masa zabezpieczająca przed uszkodzeniem. To był korbowód Ursusa. Tu, moi drodzy, mam korbowód z Chełmna. I zobaczcie, też będziemy tutaj sobie... Nie wiem, powiem wam szczerze, nie wiem, czy mam patrzeć w kamerę, czy mam patrzeć w... O, poczekajcie. Żebym zamek nie trafił. Ja sobie pozwolę najpierw ustawić, żebym wiedział, o czym rozmawiamy.
Dobra. Korbowód z Chełmna dochodzi do 5 setek. Czyli tamten miał wymiar 0,06, a ten ma 0,05. Jest ta setunia różnicy. Jeżeli ktoś potrafi zrobić lepiej, ja jak najbardziej jestem otwarty na wszelkiego rodzaju propozycje i pomiary. Ktoś mi teraz zarzuci, że staram się jak najbardziej prosto trzymać, sprawdzić wszystkie wychylenia w każdą stronę. I powiem wam szczerze, że Korurs mnie zaskoczył, bo dochodzi tak jak Chełmno do 5 setek. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Odłożymy to sobie. O, tu jeszcze widać w zabezpieczeniach ślady, ale 5, 005, 005 Chełmno i 006 Ursus. O, troszeczkę to zabezpieczenie mi tutaj się porysowało, ale chciałem to wam pokazać, żebyście wiedzieli, który jest wadliwy, a który jest dobry, to wam nie odpowiem. Nie potrafię odpowiedzieć, a nie chcę kłamać. Ale uważam, że to są markowi producenci tych dwóch. I tu wszystko jest jak najbardziej według mnie ok. Nie znam dokumentacji technicznej, nie wiem, ile to powinno być. Trzeba by instrukcję wziąć napraw. Podejrzewam, że ten wymiar będzie podany. Nie pamiętam teraz. Nie mam zamiaru szukać ze względu na to, że mi też brakuje czasu. Ale mamy jedną setkę różnicy, więc myślę, że to jest w zupełności w tolerancji. Ale zaskoczył mnie właśnie korbowód z Korursa, że ma ten sam wymiar co Chełmno. Mimo tego, że podejrzewam na 99%, jestem tego pewien, że to jest import. Ale Korurs bierze za tą odpowiedzialność i markuje to swoim logo jako ich wyrób. A może mają zakład w Indiach, Chinach albo w Turcji, nie wiadomo gdzie. Więc to już nie jest mój problem. Ale moi drodzy, jeszcze kolejna rzecz. Odpalamy twardościomierz. Jest przygotowany do pracy pod warunkiem, że włożymy mu o. Tylko jak wam teraz to pokazać, żebyście wy widzieli, co ja mierzę i żeby odczyt był przez was widoczny. Będzie. Powinien być. Poczekajcie, zmienię sobie na HRC. Tutaj sposób mierzenia w dół. O, mamy stal i mamy HRC. Więc mierzymy. Ho! Dobra, moi drodzy, bo musiałem zrobić małą poprawkę. Raz, że korbowód musi leżeć na twardym, to musiałem się przestawić na HRB. Myślałem, że to będzie HRC, ale przestawiamy się na HRB i mierzymy. 73, 77. Więc mamy główkę około 72 HRC, HRB, przepraszam, HRB. Aha, bo tutaj czyściłem sobie 87 HRB. Średnia 86 HRB. Zmierzymy sobie teraz Chełmno. Chełmno też sobie wyczyściłem.
Zrobimy jeszcze jeden pomiar ze względu na to, że jeden trafił tutaj na rancie. Średnia 93,2, więc mamy ciut lepiej. Zobaczcie twardość 87 mamy z Ursusa, więc jest ta różnica. Ja chcę jeszcze jedną rzecz sprawdzić, bo tu tylko zrobiłem jeden pomiar w Korursie i nam tutaj wychodziło strasznie 72, 74, więc jest tutaj ta rozbieżność, że z Korursa jest lżejszy i automatycznie ta twardość też jest niższa. Jeżeli jest inna twardość, to podejrzewam, że też jest inna gęstość. Skąd ta różnica w wadze? I teraz mamy pomiar z Chełmna. Nie wiem, czy on się nam uda w całej okazałości zrobić go tak, jak ja bym chciał, ze względu, że on jest w kartonie i ten karton może nam troszeczkę amortyzować. Ale tak jak powiedziałem, jest to wypożyczone i ja go muszę oddać. Jest, udał się pomiar. Docisnąć go trzeba zdrowo. I mamy pomiar 97 HRB, czyli jest najtwardszy. Obrócimy główkę. Tu też dociśniemy. W tym miejscu już mam delikatnie przeczyszczone. I zobaczymy, co nam... Więc powiem Wam tak. Podsumowując ten odcinek, Pokazując i obrazując do końca. Poczekajcie tylko sobie tutaj, o. Najlepiej z tych wszystkich pomiarów wyszło Chełmno. Tylko fakt faktem, korbowód z Chełmna będzie kosztował dużo. Jeżeli dobrze pamiętam, to około 200 zł za sztukę. Korbowód z Korursa kosztuje około stówki za sztukę. Może nawet mniej. Z Ursusa też ponad 200, jeżeli dobrze pamiętam. Nie chciałbym kłamać, więc jeżeli ktoś ceny pamięta, to może w komentarzu napisać, ale to za pół roku i tak nie będzie miało znaczenia, bo te ceny się zmieniają. Więc uważam, że Korurs źle nie wyszedł, ale najgorzej w tych pomiarach. Nie wiem, jak na przestrzeni innych importów by trzeba tutaj sobie odpowiedzieć. Na tyle sprzedanych sztuk problemów nie miałem. Chełmna i Ursusa, powiem wam szczerze, nie sprzedawałem. Ale teraz sam jestem w szoku, jak to wygląda na tle Korursa. Bardzo dobrze wygląda, a Chełmno rewelacyjnie. Więc moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Trzymta się. Do następnego. Hej, cześć.